Cześć, witam wszystkich. Spieszę Wam donieść, że udało się nadać barwy, czyli dokładniej nanieść kalkomanię na Mustanga. No i teraz oczywiście przedstawię Wam efekt, jak to wyglądało, plus myślę parę dodatkowych czynności związanych z malowaniem też jeszcze pokażę. No to cóż, nie ma co przedłużać. Zapraszam bardzo serdecznie na relację wideo.
No to nakładamy kalkomanię. Cóż rzec. Taka pierwsza i najważniejsza rzecz to to, żebyście pamiętali, że ja te kalkomanie nakładam po zabezpieczeniu ich lakierem. I no, jakby to powiedzieć, można i bez tego, ale w moim przypadku byłoby to raczej nie bardzo wskazane, zważywszy na ryzyko, jakie się mogłoby wiązać z utratą kalkomanii i niemożnością ich zastąpienia w odpowiednim czasie. I dlatego właśnie mogę sobie na przykład pozwolić na traktowanie ich skalpelem. Nie mówię, żeby tego na pewno i w ogóle nie robić i unikać, ale doradzam daleko posuniętą ostrożność. Nakładamy dalsze kalkomanie, kokardy brytyjskie. Cóż, proces przebiegał bez większych trudności, właściwie żadnych. Kalki są bardzo dobrej jakości. Wszystko jest naprawdę znakomite, jeśli o nie chodzi. Kalkomanii, jak wiecie, jest bardzo dużo, więc teraz pokażę Wam nanoszenie tych kalkomanii, można powiedzieć, głównych oznaczeń. Stenciling może nie tyle sobie darujemy, co pokażę tylko fragment na dodatkowych, jakby to powiedzieć, dodatkowych elementach. No, ale to zobaczycie później. No tutaj, jak mogliście spostrzec, odsączyłem wodę za pomocą takiej właśnie chusteczki. Można użyć też ręcznika, nawet chyba jest bardziej chłonny. No i w ten właśnie sposób kalka za kalką model coraz bardziej przypominał oryginał.
Literka F, która jest na dolnej powierzchni części nosowej, nie wolno o niej zapomnieć. No i tutaj właśnie Markfit Super Strong na kalki. I tu właśnie rzeczony stenciling, czyli oznaczenia zbiorników podwieszanych oraz śmigła. Śmigło za chwilę zobaczycie, gdy i ono będzie oklejane. I tutaj również Markfit. No i jeszcze takie malowanie tutaj yy, tych takich pasów w kolorze Zinc Chromate na wewnętrznych powierzchniach pokryw podwozia. Malowanie kół, właściwie to jednego koła Wam tu pokazałem. No i teraz garść zdjęć. No i później będzie jeszcze oczywiście jak zwykle podsumowanie odcinka. Kilka, myślę, ciekawych i istotnych informacji tam będzie, więc zapraszam już i na nie. No a teraz oglądajcie zdjęcia.
No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję zatem w kolejnym już skończyć Mustanga. No i myślę, że zaprezentuję też pewien, myślę, że dość ciekawy model, bardzo nietypowy, no, którego chyba na polskim YouTubie jeszcze nie było, który to jakoś się odnosi do tego, co dzieje się teraz na świecie. No ale szczegóły to już zostawię na, mam nadzieję, kolejny film, na który oczywiście już teraz bardzo serdecznie zapraszam. No i teraz bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego mojego tutaj przekazu, mojego wideo, za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!